32 korzyści z posiadania karnozyny w organizmie. Czym jest karnozyna? To peptyd składający się z dwóch aminokwasów, betaalaniny i histydyny. Karnozyna jest silnym przeciwutleniaczem, występującym tylko w produktach zwierzęcych. Ma korzystny wpływ na zdrowie, w tym spowolnienie starzenia się i poprawę funkcji mózgu. Wspiera regulację gospodarki cukrowej oraz układ odpornościowy. Niestety ilość karnozyny w naszym organizmie spada po 30 roku życia. Teraz wymienię 32 korzyści zdrowotne z posiadania odpowiedniej ilości karnozyny w naszym ciele. Skup się.
Numer 1. Karnozyna to silny przeciwutleniacz chroniący komórki przed stresem oksydacyjnym i wolnymi rodnikami. Numer 2. Karnozyna spowalnia proces starzenia się komórek, opóźniając degeneracyjne procesy i skracanie telomerów. Numer 3. Nie tylko spowalnia starzenie się, ale nawet odmładza. Numer 4. Odmładza komórki fibroblastów, poprawiając regenerację i produkcję kolagenu, co korzystnie wpływa na kondycję skóry i elastyczność. Numer 5. Zapobiega powstawaniu toksycznych produktów glikacji, chroniąc komórki i tkanki przed uszkodzeniem. Numer 6. Chelatuje, czyli wiąże i neutralizuje metale ciężkie i toksyczne, usuwając je z organizmu i ograniczając ich szkodliwe działanie. Numer 7. Wspomaga procesy detoksykacyjne i naprawcze komórek, eliminując uszkodzone i glikozylowane białka.
Przejdźmy do zdrowia mózgu i układu nerwowego. Numer 8. Karnozyna chroni mózg przed uszkodzeniami, działa neuroprotekcyjnie i poprawia funkcje poznawcze, szczególnie u osób starszych. Numer 9. Wspiera funkcjonowanie układu nerwowego, redukując ryzyko chorób neurodegeneracyjnych, takich jak Alzheimer. Numer 10. Poprawia komunikację neuronalną i wspomaga tworzenie nowych naczyń krwionośnych w mózgu. Numer 11. Opóźnia i łagodzi starzenie się oczu, zmniejszając ryzyko zaćmy starczej. Numer 12. Karnozyna wspomaga utrzymanie zdrowia centralnego układu nerwowego.
Teraz układ sercowo-naczyniowy. Numer 13. Wspiera zdrowie serca poprzez regulację skurczów mięśnia sercowego, zapobieganie utlenianiu lipidów we krwi oraz wspomaganie prawidłowego krążenia i ciśnienia krwi. Numer 14. Obniża ciśnienie krwi, poprawiając przepływ wieńcowy. Numer 15. Poprawia funkcjonowanie mięśnia sercowego i zmniejsza uszkodzenia po niedokrwieniu. Numer 16. Wspomaga tworzenie nowych naczyń krwionośnych po uszkodzeniach.
Kolejne korzyści odnoszą mięśnie i układ mięśniowy. Numer 17. Karnozyna wspiera pracę mięśni, zapewniając zdolność buforowania pH, odkwaszanie.
mając właściwości przeciwutleniające. Numer 18. Zmniejsza gromadzenie się kwasu mlekowego podczas wysiłku, co zmniejsza uczucie zmęczenia. Numer 19. Zwiększa wytrzymałość i przyspiesza regenerację mięśni po wysiłku. Numer 20. Reguluje gospodarkę jonami wapnia w komórkach mięśniowych, poprawiając ich kurczliwość. Numer 21. Wspomaga utrzymanie zdrowia mięśni szkieletowych i centralnego układu nerwowego.
Dalej mamy korzyści dla układu odpornościowego i metabolicznego. Numer 22. Wzmacnia układ odpornościowy, poprawiając barierę jelitową i regulując odpowiedź immunologiczną, ograniczając nadmierne reakcje zapalne. Numer 23. Pomaga w walce z powikłaniami cukrzycy i innymi chorobami metabolicznymi, poprawiając gospodarkę cukrową. Numer 24. Zmniejszy nasza insulinooporność i poprawia wrażliwość insulinową, wspomagając cofanie się cukrzycy typu 2. Numer 25. Wspiera utrzymanie prawidłowego poziomu cukru we krwi.
Karnozyna posiada funkcje regeneracyjne i sprzyja gojeniu się ran. Numer 26. Przyspiesza wydzielanie hormonu wzrostu, wspomagając regenerację tkanek. Numer 27. Wspomaga procesy gojenia ran i tworzenia nowych naczyń krwionośnych. Numer 28. Ma działanie silnie regenerujące i odmładzające komórki wszystkich tkanek, w tym w centralnym układzie nerwowym. Numer 29. W Japonii stosowana jest w terapii choroby wrzodowej żołądka i dwunastnicy. I na koniec funkcje dodatkowe. Numer 30. Poprawia wchłanianie cynku, zwiększając skuteczność jego działania. Numer 31. Odgrywa rolę w homeostazie białek, zapobiegając zaburzeniom proteostazy, co jest kluczowe w starzeniu i chorobach. Numer 32. Beta-alanina jako prekursor karnozyny poprawia wydolność mięśni i wspomaga suplementację karnozyną.
Podsumowując, karnozyna pełni funkcję na wiele sposobów, pomaga organizmowi, wiele funkcji, wielokierunkowe wsparcie po prostu daje dla organizmu. Chroni komórki przed stresem oksydacyjnym i uszkodzeniami. Wspiera funkcję mózgu i układu nerwowego. Poprawia zdrowie serca, wzmacnia mięśnie, reguluje gospodarkę metaboliczną i promuje regenerację tkanek, co czyni ją niezwykle cennym składnikiem w profilaktyce zdrowotnej i w terapii różnych schorzeń. Skoro karnozyna jest tak cenna dla naszego zdrowia, to warto zadać sobie pytanie, czy masz ją w dostatecznej ilości. Jeśli masz mniej niż 30 lat, to się tym nie musisz przejmować w ogóle. Twój organizm produkuje karnozynę w dostatecznej ilości, chyba że masz jakieś chorobowe zakłócenia.
Natomiast w wieku starszym, nawet jak nie mamy żadnych odczuwalnych dolegliwości, to i tak możesz być pewny czy pewna, że ci karnozyny po prostu brakuje. Starzenie się polega właśnie na tym, że po 30 roku życia pewnych substancji zaczyna nam brakować. Organizm jakby wyłącza ich produkcję. Robi to stopniowo i właśnie na tym polega starzenie się naszego organizmu. Możesz to poprawić, możesz spowolnić proces starzenia się, jeśli wiesz co, jak i w jakich ilościach uzupełniać. Niestety uzupełnienie braków karnozyny z pożywienia jest praktycznie niemożliwe, jest jej tam po prostu za mało i w dodatku ulega podobnemu działaniu jak w przypadku suplementowania się nią. Po prostu organizm rozkłada ją na beta-alaninę i histydynę i nie ma żadnej gwarancji, że złoży ją ponownie. Dlatego też suplementowanie bywa mało skuteczne, a jeśli już, to trzeba stosować większe dawki. Dlaczego organizm sam nie potrafi złożyć karnozyny? Otóż jeden z jej składników, chodzi o beta-alaninę, może być wykorzystany do innych celów. Beta-alanina właśnie może być prekursorem do produkcji CoA, kluczowego kofaktora w metabolizmie kwasów tłuszczowych i węglowodanów oraz innych procesach energetycznych. Beta-alanina może być też wykorzystana w procesach związanych z metabolizmem energii, np. w cyklu Krebsa. I choć w mniejszym stopniu, to jednak beta-alanina może wpływać na funkcjonowanie układu nerwowego, działając jako neuroprzekaźnik lub neuromodulator w niektórych obszarach mózgu. Podsumowując, beta-alanina po rozkładzie karnozyny może mieć różne funkcje w organizmie, nie ograniczając się wyłącznie do ponownego tworzenia karnozyny, choć to też może nastąpić. Rozwiązaniem tego problemu są specjalne plastry, po naklejeniu których organizm przestawia się na produkcję karnozyny. Te plastry nie są lekiem, nie mają też w sobie karnozyny, ani niczego, co by przenikało do Twojego organizmu, niczego chemicznego. One stymulują Twój organizm do produkcji karnozyny przez tak zwaną fotobiomodulację, czyli odbicie Twoich własnych promieni podczerwonych, nadanie im odpowiedniej długości fal i skierowanie z powrotem do ciała. To wystarczy, by Twój organizm sam zaczął produkować karnozynę. Czy więc potrzebujesz suplementować się dodatkowo karnozyną? Tak. Choć możesz też zaryzykować samą beta-alaniną, ale dlaczego potrzebujesz suplementacji? Tak na wszelki wypadek. Organizm musi mieć potrzebne składniki, żeby zbudować karnozynę, a plaster jest czymś w rodzaju przełącznika, który sprawia, że organizm wyszukuje te składniki w Twoim organizmie, w Twoim ciele i składa w karnozynę. Jeśli nie znajdzie tych składników, no to niestety, ale karnozyna nie powstanie. Dlatego warto suplementować się karnozyną.
Podsumowując, sama suplementacja bywa nieskuteczna, dlatego warto korzystać z plastrów, które przyczyniają się do skutecznego podniesienia poziomu karnozyny w Twoim organizmie. Masz wówczas większą gwarancję, że karnozyna poprawi Twoje zdrowie i wydłuży życie, bo takie ona ma właściwości. Zakup suplementów karnozyny jest prosty i można ją kupić w wielu źródeł. Jeśli chcesz sprawdzony produkt w przyzwoitej cenie, to poszukaj jej na sklepie.pl. To jest adres www.nasklepie.pl. Jeśli chodzi o plastry karnozynowe, to możesz skontaktować się ze mną lub z dowolnym innym, niezależnym dystrybutorem jedynej firmy, która je produkuje. Ta technologia jest opatentowana, dlatego nie dostaniesz ich nigdzie indziej. Odradzam też kupowania z nieznanego źródła, od jakiejś anonimowej osoby. Plastry są objęte gwarancją zadowolenia do 90 dni od zakupu, ale warunkiem jest zakup od brand partnera tej firmy. Zapraszam więc do kontaktu teraz, gdy wiemy, jak dbać o swoje zdrowie, nie pozostaje nic innego, jak to zrobić. Jeśli chcesz skorzystać ze sprawdzonych suplementów i nie przepłacać za nie, zapraszam Cię na stronę nasklepie.pl www.nasklepie.pl.